W tym wideo przeprowadzimy Cię krok po kroku przez proces rekrutacji. Niezależnie od tego, czy dopiero zaczynasz, czy masz już doświadczenie, dzięki tym wskazówkom możesz aplikować w sposób profesjonalny i pewny siebie. Krok jeden. Znaczenie dobrego C V. Twoje C V powinno być krótkie i przejrzyste. Zacznij od swoich danych kontaktowych. Następnie podaj przegląd swojego doświadczenia zawodowego, wykształcenia oraz umiejętności, które są istotne dla stanowiska, na które aplikujesz. Wskazówka. Utrzymaj C V na maksymalnie dwóch stronach i skup się na istotnym doświadczeniu. Krok dwa. Napisz mocny list motywacyjny. To Twoja szansa, aby pokazać, dlaczego jesteś idealnym kandydatem na to stanowisko i do tej firmy. Krótko opisz swoją pasję do pracy, doświadczenie i to, co czyni Cię wyjątkowym. Krok trzy. Znajdź odpowiednie oferty pracy. Istnieją różne platformy, na których można znaleźć oferty pracy, takie jak Indeed, LinkedIn i National Vacature Bank. Nie zapomnij także o sile swojego sieci kontaktów. Powiedz ludziom, że szukasz pracy lub rozważ otwartą aplikację. Krok cztery. Dobrze przygotuj się do rozmowy kwalifikacyjnej. Dowiedz się więcej o firmie. Poznaj jej misję, produkty lub usługi i pomyśl, jak możesz wpasować się w zespół. Ćwicz często zadawane pytania, takie jak dlaczego chcesz tu pracować oraz jakie są twoje mocne i słabe strony. Podczas rozmowy ważne jest, aby zachować spokój i pewność siebie. Bądź szczery i nie bój się zadawać pytań. To pokazuje, że jesteś zainteresowany pracą. Krok pięć. Wyślij wiadomość z podziękowaniem po rozmowie. Podziękuj za poświęcony czas i podkreśl swoje entuzjazm do stanowiska. To pokazuje, że jesteś profesjonalny i zaangażowany. Wskazówka. Wyślij wiadomość z podziękowaniem w ciągu dwudziestu czterech godzin po rozmowie. I to wszystko. Dzięki tym krokom będziesz gotowy, aby z sukcesem aplikować o pracę w Holandii. Pamiętaj, dobre przygotowanie to klucz do sukcesu.